To grupa stanowi o sile działań, o pomysłach, o wybijaniu się ponad innych i stawianych celach. Jeśli myślimy o grupie, mówimy mieszkańcy gminy Galewice.
Obecnie znajdujemy się na dnie. To nie jest żadna przenośnia, ale dosłownie miejsce, w którym planowany jest zbiornik Okoń. Jestem przekonany, że zbliża się czas, kiedy będziemy mogli wreszcie wypłynąć i jako gmina rozwinąć żagle. To tutaj ktoś postawił tamę przed tym, co rozwijało się dzięki determinacji Lecha Balińskiego.
Warto właśnie teraz włożyć wszystkie siły w najważniejszą rozgrywkę, jaką jest troska o wynik gminy Galewice w przyszłości. To nie tylko przyszłość nas dorosłych, ale przede wszystkim dzieci i młodzieży. Tak się dzieje w niedalekiej gminie Bralin. To możliwe. Wydobądźmy z tego siłę. Ta energia, choć ostatnimi laty uśpiona, jest przecież cały czas w nas wszystkich.
Wszystkiego dobrego z Bralina dla gminy Galewice, która już niebawem ma szansę okazać się przebojem. Są na naszej liście, są na dobrej fali. Posłuchajcie.
To dobre znaki dla każdego, kto podejmie wyzwanie i szesnastego listopada nie pozostanie obojętny na los tego miejsca. Naszej małej ojczyzny. Nie pytajmy, komu bije dzwon. On teraz bije nam. Niech to nie będzie już więcej stan alarmu, tylko zwycięstwa. Budujmy między nami mosty, zamiast palić je za sobą przez nieudane rządy i brak zaufania do ludzi.
Nie lejemy wody i nie chcemy iść pod prąd. Chcemy po prostu wpłynąć na gminę Galewice tak, aby stała się ona miejscem, o którym wszyscy marzymy. To tutaj zaczynają się najważniejsze marzenia naszych mieszkańców. Chcą być policjantami, strażakami, lekarzami. Jestem przekonany, że chcą być nimi tutaj. Twój wybór, ich los.